Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
W tym delikatnym czasie jedynym zaleceniem jest pozostanie w domu tak często, jak to możliwe. Najnowszy dekret, który właśnie został zatwierdzony, uczynił cały kraj czerwona strefa, ograniczając podróże i mobilność w całym kraju. W celu powstrzymania zarażenia koronawirusem. Do 3 maja konieczne będzie uważne przestrzeganie instrukcji rządu. Niektóre instrukcje SA bardzo jasne i stanowcze, podczas gdy inne SA mniej szczegółowe i odwołują się do zdrowego rozsądku. Kiedy i jak mogę podróżować samochodem? Transport publiczny, samochody, pociągi czy chodzenie pieszo nie ma większego znaczenia. Niezależnie od środka transportu, należy ocenić motywację i rzeczywista potrzebę, która prowadzi do wyprowadzki z domu. Powody, które uzasadniają mobilność. Praca. Można przemieszczać się w obrębie terytorium w związku z udowodnionymi potrzebami zawodowymi. Pracodawcy SA zobowiązani do dostarczenia dokumentu poświadczającego i potwierdzającego trasę pracownika. Zdrowie. Oczywiście możliwe jest przemieszczanie się ze względów zdrowotnych, a nawet jeśli krewni lub przyjaciele potrzebują pomocy. Podstawowe potrzeby. Możliwe jest udanie się do supermarketów lub aptek lub innych ważnych potrzeb zdrowotnych. Czasopisma i gazety SA również uważane za artykuły pierwszej potrzeby. Ćwiczenia na świeżym powietrzu. Dozwolone tylko wtedy, gdy SA wykonywane indywidualnie i w pobliżu domu. Zwierzęta domowe, w celu zaspokojenia potrzeb fizjologicznych zwierzęcia i zabrania go do weterynarza. Przemieszczanie się jest niedozwolone. Jest to sytuacja, w której przemieszczanie się jest niedozwolone zarówno w kraju, jak i poza nim, przeprowadzka z jednego regionu do drugiego lub poza Włochy bez rzeczywistej motywacji do pracy lub poświadczonego zdrowia. Chodzenie na siłownię lub zajęcia sportowe, obecnie zawieszone, które obejmują agregację. Wydarzenia kulturalne, sportowe lub inne wydarzenia publiczne lub prywatne, obecnie zawieszone, które obejmują agregację. Na uroczystości, funkcje cywilne i religijne, obecnie zawieszone. Na wakacje lub święta, dotarcie do drugiego domu jest zabronione. Do barów, restauracji lub sklepów, obecnie zamknięte. Każdy, kto jest obrze i kwarantanna lub uzyskał pozytywny wynik testu na obecność wirusa, nie może opuszczać swojego domu lub mieszkania z jakiegokolwiek powodu. Dostęp do publicznych parków i ogrodów jest zabroniony, jeśli zostaniesz zatrzymany przez właściwy organ, zostaniesz poproszony o złożenie oświadczenia, które zostanie następnie zweryfikowane. Jeśli wyniki będą negatywne, istnieje ryzyko aresztowania na okres do 3 miesięcy i oskarżenia o złośliwe przestępstwa przeciwko zdrowiu publicznemu. Zaleca się również wydrukowanie i wypełnienie oświadczenia przed wyjściem z domu. Opublikowano w praktyczne przewodniki a WordPress Commenter Hello World.